Jeśli kochasz burgera drwala, ale nie chcesz czekać do zimy, to patrz. Robię go w domu i to w airfryerze. Szybko, czysto i mega pysznie. Najpierw biorę serek topiony i delikatnie go spłaszczam, żeby wyglądał jak mały krążek sera z burgera. Nie za cienko, ma mieć objętość. Zawijam w papier i wrzucam do zamrażarki na jakieś 10-15 minut. Dzięki temu później pięknie się panieruje i nic nie wypływa. Wołowina 150 gramów formuje cienki, szeroki kotlet. Pamiętajcie, skurczy się podczas pieczenia. Sól i pieprz dopiero przed airfryerem. 190 stopni, jakieś 8-10 minut i na sam koniec kładę ser, żeby pięknie się roztopił. Bekon idzie do airfryera na 200 stopni. Po 5 minutach mam idealnie chrupiące, zarumienione paski. Zero brudzenia patelni. Kocham. Teraz robię najlepszą część. Sos drwala. Majonez, ketchup, łyżeczka musztardy, trochę wędzonej papryki i czosnku. Mieszam, aż zrobi się gładka, kremowa emulsja. Ten aromat już czuć. Wstawiam na chwilę do lodówki, smaki się przegryzą. Serek wraca do gry. Wyciągam z zamrażarki, robię panierkę. Jajko, bułka, jajko, bułka. Podwójnie, bo ma być potężna chrupkość. Do airfryera 200 stopni na 8-7 minut. Wygląda jak złoty medal. Bułkę podgrzewam z serem i kawałkami bekonu. Ser pięknie się topi, bekon z góry robi genialny aromat. Po tej minucie w airfryerze pachnie tak, że ciężko już czekać. Dobra, jedziemy. Sos na dół, rozsmarowuję konkretnie. Na to chrupiący bekon, potem złoty panierowany serek, soczysty kotlet z roztopionym serem, dokładam świeżą, drobno pokrojoną sałatę i zasypuję wszystko prażoną cebulką. To wygląda sztos. Domowy drwal z airfryera. Słuchajcie, to jest lepsze niż oryginał i mogę go jeść cały rok.